Przyjechałyśmy zdeterminowane. Mamy trochę jeszcze rzeczy do poprawy, ale myślę, że na najbliższych treningach to poprawimy i że u nas pokażemy jeszcze lepszą siatkówkę. Jestem bardzo dumna z moich koleżanek, których pozdrawiam, bo obiecałam. <laughs> I no, gramy jakby całą dwunastką, bo trenujemy całą dwunastką, więc to jest sukces całej dwunastki.
Przede wszystkim muszę pogratulować Tarnowiankom, bo udowodniły, że 25 zwycięstw w rundzie zasadniczej nie wzięło się znikąd. Nie mogliśmy sobie pozwolić na nawet najmniejszy błąd, niestety nam się to zdarzało, no i dlatego wynik jest jaki jest, czyli 3-0 przegrywamy i to wyraźnie. Co do meczu, no staraliśmy się wykorzystać to, że awansowaliśmy do tych playoffów, nie poddaliśmy się, że super jest sukces, tylko chcieliśmy się postawić, chcieliśmy troszkę nastraszyć Tarnowianki. Raczej nam się to nie udało, bo jednak wynik mówi za siebie. Nic, został nam jeszcze minimum jeden mecz, spróbujemy zrobić to samo w Tarnowie. Były pewne fragmenty meczu, w których realizowaliśmy nasze założenia taktyczne, zdobywaliśmy kilka punktów z rzędu, no i to, co sobie ustaliliśmy, sprawdzało się, więc mam nadzieję, że przełoży się to na mecz w Tarnowie i tam będziemy bardziej zadowoleni.
Meczu pomiędzy Karpatami Krosno a Roleskim Tarnów. Dziękujemy Państwu bardzo.